Kochani rówieśnicy, gimnastyka. Ach, zaczynamy. Zaczynamy parę ćwiczeń. Wdech, wydech w jedną stronę. Porozciągajmy się najpierw. Raz, dwa, na boczki. No, a teraz do przodu. Raz, dwa, trzy i w górę. Raz, dwa, trzy. O, miło i przyjemnie. Zaczynamy rozgrzewkę mięśni szyjnych. Głowa w bok. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Rozluźnienie. Głowa na drugą stronę, na drugie ramię. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze jeden. Wdech, wydech i rozluźniamy. I głowa w dół. Sprawdzamy, czy brzuszek jest schowany. Powinien być. Wdech, wydech, barki opuszczone. Wdech, wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej i głowa do tyłu, odchylona. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Powoli wyprostowujemy się, lekko rozluźniamy i powtarzamy. Głowa na bok. Za drugim razem czujemy, że możemy bardziej pochylić głowę na bok. Mięśnie się powoli poddają. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Druga strona, drugie ramię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech i wyprost. No, a teraz głowa w dół. Pamiętamy o spięciu mięśni brzucha. Wdech, wydech. Pamiętamy, że to jest taka zamek błyskawiczny od kości łonowej aż do obojczyka, który zamykamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli prostujemy się i odchylamy głowę do tyłu. Wdech, wydech, wdech, wydech, Wdech, wydech. Wytrzymujemy i prostujemy się. No i teraz się już możemy lekko rozluźnić. Głowa na jedną stronę, pochylenie na drugą. Rozluźniamy. Ale powoli, żeby się w głowie nie zakręciło, co w naszym wieku jest możliwe. Wdech, wydech. Dobrze. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk. Głowa na boczek. I do tyłu. I broda wysoko. Barki oczywiście opuszczone. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Półokręgiem przechodzimy na drugą stronę. Głowa w bok, do tyłu i broda wysoko. Jeszcze jeden oddech. I przechodzimy, wracamy do pierwszej strony. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Lekko rozluźniamy i ostatni raz na drugą stronę. Tył i broda wysoko. A teraz rozkładamy ręce i obejmujemy się. I rozkładamy ręce i trochę czułości nam nie zaszkodzi. Na dzień dobry i gór, i do przodu, i w bok, i przód. A teraz barki trochę. Raz, dwa, popracujemy. Pięć razy, trzy, cztery, pięć do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lekko rozstawione stópki mamy, dobra. I o, taki pajacyk, jak to kiedyś było na gimnastyce. Raz. Wracamy do czasów dzieciństwa. Pajacyki dwa. Jak miło znaleźć się znowu w dzieciństwie. Trzy. <laughs> Przedszkole. <laughs> Cztery. Dobrze. I rozluźniamy. A teraz kółeczko, taką mamy dużą piłę w rękach i ją manewrujemy na boczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. Rozluźniamy, rozluźniamy. Kręcimy bioderkami młynka. Wywijamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w drugą stronę. Raz. Mocno wychylamy odcinek lędźwiowy do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. I do przodu. Raz, dwa, trzy. I rozciągamy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pochylamy do przodu. Dłonie mamy na kolanach. Rozluźnijmy sobie troszeczkę plecy, co się bardzo przyda, bo tam jest wszystko spięte. W naszym wieku po prostu kręgi są coraz bardziej ubite, no bo chodzimy. Pozycja wyprostowana, wdech, wydech, wdech, wydech. A nasi dalecy przodkowie prawdopodobnie chodzili na czworakach, no więc <laughs> kręgosłup się buntuje pod koniec. Wdech, wydech, to znaczy w zaawansowanym wieku, nie mówię, że pod koniec. Wdech, wydech, zjeżdżamy w dół i mamy teraz kostki. Dobra. I łokieć, kolano do łokcia. I raz. I skręcamy w boczek. Dwa, trzy. Mocno do przodu. Cztery, pięć. Rozciągamy nogę tutaj, tylna taśma jednej nogi i drugiej. I raz. I dwa. I jeszcze raz. Raz. I dwa. A teraz łapki do przodu. I prostujemy nogi. I jeszcze niżej. I jeszcze niżej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli podjeżdżamy dłońmi w górę, jesteśmy na kolanach i bardzo powoli, żeby krew zdążyła odpłynąć nam z głowy. Wracamy do pozycji wyprostowanej i teraz sobie siadamy wygodnie na macie. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ręce na jedną stronę, do jednego i stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech. Do drugiej stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech. A teraz do przodu.
Raz. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Rozciągamy mięśnie długie pleców. Dwa, trzy, cztery, pięć. I przechodzimy sobie do jednej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Góra. Lekkie rozluźnienie. Wdech, wydech. I jedziemy do jednej nogi. Stopy. Głowa coraz bliżej kolana. Wdech. Rozciągamy sobie boczne mięśnie. Wdech, wydech. I druga strona. I do przodu. Łup. Nurkujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wytrzymujemy. Podciągamy się w górę. A teraz się kładziemy. O, jak miło. Rozciągamy się najpierw na całą długość. Teraz ćwiczą wszyscy, również osoby leżące. I do przodu. I do tyłu pięści mamy. I zaciskamy lekko głowa w górę. I do tyłu, mocno ręce do tyłu. I przód. I tył. I przód. No, a teraz łapki sobie leżą na macie, wygodnie, albo na materacyku, a my zabieramy się za nasze stopy. Stopa góra, stopa dół. Rozgrzewamy sobie stawy skokowe, likwidujemy opuchliznę. Ja, jeżeli ktoś ma, a jeżeli nie, to też się przyda. Sprawne stawy skokowe, bardzo ważna rzecz. Raz. Stopa góra, stopa dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Wdech nosem, wydech ustami. A teraz dziesięć razy, ale tak, żeby ruch wychodził z biodra. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, kręcimy bioderkami. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech, rozluźniamy. Brawo, brawo, bijemy stopami, tak. Rozluźniamy sobie w ten sposób i na boczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz dziesięć razy, tak. Raz, dwa, trzy, mocno, dokładnie, cztery, pięć, Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz brawo, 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 brawo. Rozluźnienie i na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Poruszamy przy tym palcami nóg, tak. No, dłonie mamy na macie. I teraz uderzamy o matę i wędrujemy sobie do pośladków. Raz, dwa, napinamy przy tym mięśnie brzucha. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy się. Wdech, wędr i wydech i wy odchodzimy od pośladków do pozycji wyprostowanej. Raz, dwa, mocno naciskamy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No, jesteśmy. Wdech, wydech. Rozluźniamy stopy. Wdech, wydech. Zrobiło się w nóżki ciepło. Tak jest. Krwiobieg się wzmocnił, nie mówiąc o limfie. Dobra, wracamy do pośladkowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy troszeczkę stopy. Wdech, wydech i ostatni raz odchodzimy od pośladków do pozycji wyprostowanej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No, leżymy. Uff, dajemy odpocząć troszeczkę brzuchowi, bo brzuch przy tym ćwiczy. Wdech, wydech, poruszamy palcami nóg i wracamy do pośladków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. No, rozluźniamy się trochę. Wdech, wydech. No a teraz korzystając z tego, że stopy mamy przy pośladkach, lekko unosimy głowę w górę i klepiemy stop, stopę podwójnie, tak? Pięć, po pięć razy z każdej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Jedziemy dalej. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy się, rozluźniamy troszeczkę mięśnie karku, kręcimy głową do tyłu, do przodu. Rozluźniamy kark. Tak. I powtarzamy ćwiczenie dziesięć razy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I kładziemy się, troszeczkę musimy sobie kark rozluźnić, tak, bo głowa była uniesiona. Kręcimy kółeczka, raz, dwa, trzy. Możemy lekko podnieść barki i wzmacniamy sobie mięśnie szyjne. Raz, dwa, trzy i druga strona. Raz, dwa, trzy. I rozluźniamy. Wdech, wydech. No to teraz poćwiczmy sobie troszeczkę mięśnie brzuszne. Mamy dłonie przy yy, biodrach i sobie przesuwamy je do, w kierunku kolan. Hop. Wytrzymujemy chwilę. Wdech, wydech, wdech, wydech. I zjeżdżamy powoli. I wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz zjedziemy do góry, hop, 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 w kierunku kolan. Jesteśmy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. I zjeżdżamy. I rozluźniamy troszeczkę brzuch. Wdech, wydech. I ostatni raz góra. Jedziemy. Jesteśmy na górze. Chwilę wytrzymujemy. Wdech, wydech. Schodzimy w dół. I rozluźniamy mięśnie karku. Ręce mamy wzdłuż ciała. Możemy lekko unieść barki i kręcimy trzy kółeczka w jedną stronę i trzy kółeczka w drugą stronę. Wzmacniamy sobie mięśnie szyjne. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz ręce w górę, mocno i raz jedna ręka wyżej, raz druga, raz, dwa, dziesięć razy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilę odpoczywamy. Wdech, wydech.
Wdech, wydech. Zaciskamy dłonie w pięść i na jedną stronę i na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dłonie w górę, wy-, jedna wyżej, druga niżej. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pięści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Ostatni raz dłonie w górę i dziesięć razy. Troszeczkę szybciej, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, barki opuszczone, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pięści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dłonie wracają na matę. Lekko je rozluźniamy. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Kładziemy sobie dłonie na środku, po wewnętrznych stronach kolan. Odciągamy je, ale one się nie poddają. Napinamy brzuch i pośladki i mięśnie wewnętrzne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i odwodzimy kolana. Trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy wdech, wydech i zaciskamy. Napięte pośladki i brzuch i wewnętrzne. Wdech, wydech, odwodzimy. Ostatni raz i do środka. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech, dłonie pod potylicę i do przodu. Głowa. Podpieramy ją sobie, na, opieramy na macie, na dłoniach, ale dłonie nie wspomagają tego ruchu, ćwiczy tylko kark i brzuch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odkładamy głowę na matę.
Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz do przodu. Raz, dziesięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy, kładziemy się. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. I w górę. I do przodu. Raz, dwa, trzy, dziesięć razy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy się na macie. Wdech, wydech. A teraz na jedną stronę kolana wytrzymujemy, na drugą wytrzymujemy. I jeszcze raz ta strona. I wytrzymanie, i druga. I odwrotnie. I jeszcze kilka razy. Dobrze. Zatrzymujemy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. Nogi w górę wyprostowane. Rozluźniamy stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz kółeczka dookoła nóg, jedna ob, ob, nad, obok drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przytulamy kolana do siebie. Rozmasowujemy lekko kręgosłup. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz nogi w górze i rozluźniamy stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kręcimy kółeczka. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć i stopy zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przyciskamy kolana do siebie. Wdech, wydech i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. A teraz rozciągamy się na całą długość. I rozluźniamy. Chwilę leżymy sobie na macie. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Wdech, wydech, wdech, wydech. I wdech, i wydech. Sprawdzamy, czy barki leżą na macie. Oddychamy pełną <clears throat> objętością płuc. Rozciągamy jeszcze ręce, stawiamy sobie stopy na macie, powoli biodra w bok, podpierając się jedną ręką. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Staramy się usiąść tak, żeby kolana były jak najdalej od siebie, żeby wzmocnić sobie stawy biodrowy. Jeden i drugi. <laughs> Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozkładamy dłonie w bok i z wdechem unosimy je w górę. Rozciągamy jeszcze raz kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłonie w dół. Umieszczamy je mniej więcej w okolicy serca albo na splocie słonecznym. I do następnych ćwiczeń. Do widzenia!